No dobra, trzy podstawowe kody do jazdy samochodem, gdy mamy jakąś wadę wzroku. Po pierwsze, masz jechać w okularach. Po drugie, masz drugi kod, jechać w soczewkach. I masz trzeci kod, masz jechać albo w okularach, albo w soczewkach. Więc najlepszy jest kod na to właśnie albo okulary, albo soczewki. Cokolwiek nie założysz, będzie dobrze. Jeżeli założysz okulary, a masz wpisane soczewki, to nie przejdzie na egzaminie, to nie przejdzie przy kontroli drogowej. Jeżeli masz wpisane odwrotnie, to też nie przejdzie na egzaminie ani na kontroli drogowej, więc najlepszy jest kod albo na okulary, albo na soczewki. Błagam Was, nie pytajcie, a jak mi egzaminator sprawdzi, czy ja mam soczewki? Tu w głowie trzeba mieć, żeby po prostu założyć te soczewki, gdy potrzebujecie soczewek, bo skoro macie soczewki przypisane, skoro musicie w soczewkach jeździć, to znaczy, że na drodze jesteście ślepi jak kret bez tych soczewek. I zdrowy rozsądek podpowiada, żeby jednak te soczewki założyć. A co się stanie, jeżeli będzie słoneczko, czy mogę sobie zdjąć okulary i założyć przeciwsłoneczne? No nie, okulary przeciwsłoneczne nie są okularami korekcyjnymi, ale przecież są specjalne nakładki na okulary korekcyjne, przeciwsłoneczne i taką nakładkę jak najbardziej można sobie założyć. Subskrybuj ten kanał, bo tu mówię dużo o prawie jazdy.